Drzwi podnoszono przesuwne, które zapewniają maksymalny komfort obsługi w doskonałym stylu. SIEGENIA Portal HS. Amortyzacja Soft Close wyhamowuje ruch ciężkich skrzydeł i łagodnie wprowadza je w ramę, zmniejszając ryzyko przytrzaśnięcia. Mechanizm działa płynnie i nie wymaga konserwacji, a ukryty montaż daje dużą swobodę aranżacji. Unikanie kolizji ze skrzydłem chroni profil ramy. Haki zapewniają wysoką szczelność i podnoszą poziom zabezpieczenia antywłamaniowego. ECO PASS SKY dzięki dużym powierzchniom szklenia zapewnia wnętrzom przestrzeń i bliski kontakt z naturą. Smartfon z aplikacją pomaga wygodnie monitorować stan okien. Może też służyć jako pilot zdalnej obsługi z dodatkowymi opcjami sterowania. Równy z podłogą próg ECO PASS umożliwia komfortowe przejście bez barier. Kiedy atrakcyjny wygląd idzie w parze z ułatwieniami w codziennym funkcjonowaniu, to jest właśnie komfortowa przestrzeń. SIEGENIA. Tworzymy przestrzeń do życia.